Okej, okay. Godzinka w sumie dwunasta. Ja dopiero zacznę cokolwiek robić na podwórku. Ale no od rana musiałem się jeszcze uporać z rzeczami przy komputerze. I właśnie nie odnośnie kanału. Dzisiaj sami widzieliście, wstawiłem też posta, że pół już wrócił. No i co? piętnastego luty i można ruszać z nawozami. Idę zaraz uszykować rozsiewacz. Wszystkiego dzisiaj chyba nie będę rozsiewał. Rozsiejemy najpierw tylko to, co jest żyto na kiszonkę z takim przeznaczeniem, to na te pola rozsiejemy. Nareszcie, może jeszcze z tydzień poczekam. Zobaczę, a też dwa, no widzicie, dwunasta dopiero zaczynam, więc i tak się nie wyrobię. I tak. No i co, tutaj mi się zapisuje. Będę tu musiał wpadać co chwilę, jakiś czas, żeby to ogarnąć. A teraz yy, lecę na dwór. Tu nieruszone, to tam wiadomo, bo to nie było, yy, to nie było w ramach, nie miało być robione w ramach, w ramach tej właśnie, że renowacji czy odnowienia. O, może to lepiej brzmi. Poza tym, no nóweczka. Nóweczka. Tu była cała malowana rama, wieżyczka i te palmy. Od trzymania okładni, resory. Pierwsze jeszcze tutaj muszę zrobić miejsce, jakoś się dostać do tego nawozu. Bo była, było z kostką robione to, no było tutaj poustawiane. I muszę tutaj to przestawić. Zaczynamy, a podgrzeję go, bo był przymrozek Pepika. Zawsze obiecuję, że sobie wezmę pendrive'a do domu i wgram muzykę nową, bo ta już ta już jeździ ze mną pół roku, już o więcej jak pół roku pewnie. Więcej. I już mi się trochę przejadła, muszę coś tu wgrać nowego. Wezmę mu jeszcze najpierw doleję paliwka. Wychodzi.
Był kurde myty na zimę, nie? A jest tak ubrudzony, to jest masakra. Pytaliście się mnie, czemu, yy, czemu filmów nie było. To nagrywam, no to jeszcze jest aktualnie trwa ta przerwa, którą sobie zrobiłem. Ta tygodniowa. Trochę więcej jak tydzień, półtorej tygodnia w sumie wyjdzie. Ale, yy, że tak powiem, nic na to nie poradzę, nie samym YouTube'em żyje człowiek. Akurat no przez ten tydzień miałem dużo ważniejsze sprawy yy, na głowie, niezwiązane z kanałem, które, kurde gówno, które po prostu musiałem ogarnąć, jeszcze nie mam ich dopiętych na ostatni guzik. Yy, no dzisiaj i jutro myślę, że już to będę miał ogarnięte. I myślę, że dzisiaj w nocy też sobie już zrobię jakąś agrodniówkę albo coś, żeby było na niedzielę. Bo jeszcze też nawet nie mam filmu zrobionego na, na niedzielę. Ale yy, no tak jak mówię, to był dość teraz ciężki czas dla mnie. Full roboty i to właśnie nie w gospodarstwie, tylko całkiem inna branża. Znaczy inna branża, no filmowanie. Mam, miałem po prostu do pozamykania kilka projektów i tak to wszystko wyszło. Dobra, to trochę przygarnę w tą stronę. I dlatego to tak wszystko wyszło. Ale już was mogę zapewnić, no wiadomo, to obejrzycie, to już dostaniecie wcześniej ze dwa albo trzy filmy. To już ta ciągłość, myślę, w miarę jest, ale ruszamy z tą ciągłością, bo ruszamy, ruszamy z pracami już powoli polowymi, nie tylko, bo w najbliższym czasie właśnie mam yy, mam do rozsiania nawóz. Mówię, dzisiaj to tam dużo nie rozsieję. Mam nadzieję, że choć trochę się uda. Mówię, byle chociaż na te żyta, co mają iść z przeznaczeniem na kiszonkę, bo, bo one by już musiały naprawdę dostać raz kopniaka, żeby szły.
Zresztą poczekamy, bo po prostu i tak dzisiaj się nie wyrobię. W tygodniu nie wiem, jak będę stał z czasem. Bo szkoła, bo inne rzeczy. Ale tak jak mówię, nawóz. I... I co? A nie idź. Do wywiezienia mam jeszcze zboże. Też myślę, nagram, jak to będzie wysypywane z bina zboże. Co tam jeszcze? Ziemię mam całą do przewiezienia. Tam gdzie woziliśmy, trochę już tam obeschło tamto pole, gdzie to będzie wszystko robione. Więc tam już mogę zacząć wozić. Też będzie co robić, więc tak jak mówiłem, no filmów teraz już się zacznie, będzie na dom na bieżąco, bo się jakieś prace będą robione. Tata będzie, to dalej będziemy tutaj walczyć z kostką. Na razie muszę tutaj poogarniać teraz inne rzeczy. O, dobra. Już się tutaj dostanę pod ten nawóz. I tak to widzicie, wszystko jest. O, ale ogólnie... Co ogólnie? No ogólnie wiosna, piętnasty. Dzisiaj już widziałem ogólnie dwa ciągniczki tu latały z nawozem. Co prawda nie wiem, czy, czy azotowe, czy coś innego. Ale latały. Ciepło. Jak na luty to <laughs> bardzo ciepło. Masakra. Takiego roku nie było, żeby przez chociażby dwa dni nie było zimy. Chodzi mi tutaj, że nawet śniegu nie spadło takiego porządnego, żeby to się utrzymało przez dwa, trzy dni. W dwa tysiące dziewiętnastym, czyli w ubiegłym roku w styczniu, trochę tego śniegu spadło, bo się był w styczniu taki chyba jeden tydzień, co się utrzymał ten śnieg. To nawet słomę wtedy woziłem. O, co jeszcze dzisiaj muszę zrobić, to muszę słomę przywieźć z tamtego stogu. I to też muszę dzisiaj zrobić. No dzisiaj albo w tygodniu, zobaczymy. Yy, no ale tak jak wracając do tematu, był chociaż ten śnieg, a w tym roku nic. Dobrze, że użyłem trochę w tym Zakopanem, bo tak to bym <laughs> śniegu nie widział w tym roku. O!
Oj, kawał założone, nie? A jak tu będzie całe? Super. Na razie kostki mamy, żeby tutaj starczyło tylko do obory. Ten kwadrat. Yy, a resztę będziemy... No będzie trzeba dokupić. Zobaczymy, czy się nową kupi, czy używaną. Najgorsze, bo nie mam gdzie tego poprzestawiać. Czy może, że nie mam, ale nie wiem gdzie. Prawie się dokopałem tą palandę, tą paletę, tylko odstawię i już mam dojście do nawozu. I, i wypiję chyba jakąś kawkę. I no zobaczymy, będę musiał... <clears throat> Co będę musiał? Będę musiał rozsiewacz w ogóle ustawić. Muszę sobie go zahaczyć do Deutscha i zobaczyć mniej więcej, nie pamiętam z jaką prędkością już tam jechałem, ale zobaczyć. I sobie po prostu obliczę i w ogóle zobaczę, jak tam jest dojście, czy to pójdzie tak ustawić, bo to wiecie, zawsze ustawiane tak na oko, na oko. Niby wychodzi, ale wiecie jak to jest. <clears throat> Tu jest co prawda w tym naszym ciężko to zrobić, bo bo nie mogę tarczy sobie zdjąć wysiewających, bo tam idzie przez całość. Dużo by było rozbierania, no bez przesady muszę pomyśleć, może jakiś lejek coś założyć, żeby to mi sypało do wiaderka ładnie, żeby mógł sobie obliczyć. No zobaczę zaraz, wyciągnę go, zresztą przemyślę temat, jak tu ugryźć tą próbę kręconą, no ale się zrobi. Jak nie, to w ostateczności stanę nad plandeką, się otworzy. Yy, zasuwy, zleci na plandekę i z plandeki pozbieram i zważę. No takie trochę cudowanie, ale tak to jest. No na komputerze nie ma, komputera się tu nie ustawi. Trzeba komputer sobie w głowie ustawić. <clears throat> Taki wózek mieliśmy, jak siewnik tutaj stał na zimę, teraz już tam na hali stoi. Trochę mi zeszło, yy, obiad zjadłem, no i mamy już kurde godzinę trzecią. Ech, wywaliło mi zapis na płycie, zepsuło mi płyty, ogólnie wesele zapisuję na płyty. Zepsuło mi płyty, ogólnie już mam szczerze dość i co się okazało, prawdopodobnie mam zbyt czułą nagrywarkę i, a płyty są już oklejone. Ym, No tak jak powinny być do oddania. Prawdopodobnie wyczuła, wiecie, jest już delikatnie waga inna i mi zepsuło już dwie płyty. Bo liczyłem, na czym myślałem, że jest gdzieś tam błąd po mojej stronie. No, no w sumie no jest, no bo nagrywarkę wychodzi na to, że zbyt czułą. Idę teraz poprzątać, muszę poprzątać, muszę przygotować paszę. I spróbuję jeszcze na starszym komputerze to porobić, gdzie ta nagrywarka powinna być mniej czuła na takie rzeczy. Oby mi się, oby mi się udało. W każdym razie muszę iść i to zrobić najpierw, dlatego dzisiaj sobie najwyżej tylko podczepię rozsiewacz yy, i to wszystko, nie jadę dzisiaj nigdzie siać, mam po prostu inną robotę. To jest właśnie, widzicie, to, yy, co mnie też trzymało yy, tamten tydzień. Są rzeczy, które muszę porobić najpierw. W danej chwili są one ważniejsze i po prostu tak to jest, dlatego no nawozu dzisiaj też nie posieję. Jest czas, jakby nie było, jakby nie wprowadzili, to by było można siać dopiero od pierwszego marca, więc w przyszłym tygodniu sobie na spokojnie będę siał partiami. Na razie idę oprzątać. No, muszę umieszać paszę. Teraz. I, i, i to tak widzicie, kurczę, jest naprawdę. Tak mi się fajnie ten dzień zapowiadał. I ogólnie dzionek bardzo ładny dzisiaj. Bezwietrznie, więc warunki też w ogóle fajne do siania nawozu. Delikatny wiaterek jest, ale on absolutnie nie wpływa na... Nie wpływałby, o, na wysiew. No ale kicha dzisiaj wyjdzie z tego wszystkiego. Ale no nic, tak jak właśnie już wam mówiłem, są rzeczy ważne i ważniejsze. A naprawdę mam serdecznie już dosyć dzisiejszego dnia, bo wkurzył mnie już wystarcza-, wystarczająco dużo. Yy, no ale takie jest życie, człowiek się uczy na błędach. Oby jeszcze wypaliło wszystko tak jak myślę. Yy, to będzie dobrze, bo jak nie, to nie wiem naprawdę co zrobię. No nic, będę myślał jak, jak będzie pora. Perła. Hej. Poprzątaliśmy w oborze. Wyciągnę sobie jeszcze dzisiaj, tak mówiłem, ten rozsiewacz tylko. I więcej nic nie będę robił. Podczepię sobie do niucha.
Po niedzieli taki zestaw <laughs> będzie już powoli latał po polach u nas. Czemu w tym roku New Hollandem, a nie Deutzem? Yy, z tego względu, że z racji tego, że można siać te nawozy wcześniej, automatycznie jest więcej czasu na ich wysianie. Nie spieszy nam się tak, yy, więc nie muszę tego tematu ogarnąć w jeden góra dwa dni, tylko mogę to jeszcze w czasie rozciągnąć. Dlatego czas załadunku nie jest dla mnie tu aż tak ważny, a ja będę sobie po prostu wsypywał do rozsiewacza, tak jak w tamtym roku w wiosnę wam pokazywałem przy kukurydzy. Po prostu sobie podwieszę worek yy, na pasie i w ten sposób sobie wsypię, ale no to zobaczycie, jak będę siał nawóz, jak to wygląda. A czemu też nie Holland? No sorry, czterocylindrówka na pewno mniej spali niż ten bydlak sześciocylindrowy.
A no to jest za delikatna praca. A dodatkowo jeszcze no nie ma jakoś, jakiegoś wielkiego błota na tych polach, więc nie ma raczej obawy, że gdzieś usiądzie New Holland. Znaczy mam nadzieję, że nie będzie takiego problemu. Więc poleci on, no mówię, bardziej ekonomiczniej to wygląda, jeżeli ten mały pierdzioszek będzie siał ten nawóz, niż dojcem, nie? Więc dlatego taka decyzja z mojej strony, że lecimy sobie w tym roku New Hollandem z nawozami. Tak jak mówiłem, jest czas, żeby je wysiać, nikt nas nie goni, więc zdążymy. A też yy, w tym roku przestawię go, żeby wysiewać sobie ścieżki co dwanaście metrów, ale dobra, nie będę mówił więcej, bo mi braknie gadania na, yy, na film, gdzie będę siał po prostu nawóz. Dlatego szczegóły co do nawożenia, co do ustawienia rozsiewacza wam przekażę po prostu we vlogu, gdzie będę sobie już siał nawóz. O, kiedy jeden to za mało. <laughs> Ani trzeba się posiłkować, żeby się wyrobić. Yy, mam drugi komputer do zapisywania tych płyt. Na razie to idzie. Nie wywaliło jeszcze nic, oby to poszło. No i ogólnie długa nocka dzisiaj przede mną. Bo... Bo co? Bo muszę te płyty wszystkie pozapisywać. No a, że tak powiem, praktycznie no nic więcej nie mogę robić w tym czasie na jednym komputerze. Jak to się zapisuje, to trochę trwa. I o, na laptopiku, laptopa sobie odpiąłem od monitora, od wszystkiego. Wziąłem tutaj do przodu, że teraz jestem na samym laptopie. Drugi komputer podpiąłem po reszt-, pod resztę i zapisuję mi właśnie te płyty. No i tak będziemy działać cała noc, to trochę i nadrobię w montażu i te płyty myślę ogarnę sobie, ale to tam już mniejsza, działamy. No jak widzicie, nie tylko jest robota na podwórzu, ale też mnóstwo roboty jest tutaj przy komputerze. Tak, przy komputerze też jest praca. Dobra, zabieram się do spawania. <laughs> Okej, w końcu koniec. Idę spać. Starczy tego wszystkiego. Subskrybujka, poprzedni film. Trzymajcie się, na razie. Cześć.